Siema, tu Krivolt kropka p l. Aha, to no nie Krivolt kropka p l, przepraszam, zapomniałem. Sam Krivolt. A to jest pierwszy odcinek Zagrajmy na Wii. Tak, i muszę włożyć płytę. Mm, sorry. O. Już powinno być lepiej. Sobie zagramy w taką grę. Futbol. Rugby. Płytka. Wszysaj. Wszysaj. Chłe, chłe. No, to już wszysa. Muszę ustawić. O, dobrze, jest powinno być. No. Sorry, sorry, ale muszę coś zmienić. Tak będzie lepiej. Mm. No, tak nie będzie lepiej. Tak musi być. Dobra. Okej. Już się gra zaczyna. No ja przed chwilą tego y, PlayStation dwa odłączałem. No, jakbyście nie wierzyli, to sobie możecie popatrzeć. No, jeszcze pad. Stary pad. Dobra. Okej. Uj, zapomniałem, muszę jeszcze. Okej. Muszę sobie kabel podłączyć. Zaraz wam pokażę, o, zaraz wam pokażę, jak ym, jaki komplet trzeba mieć do tej gry. Komplet, no taki zwykły komplet. O! A w zestawie do Wii będziecie mieli takie dwie gry. W takim pudełku ja miałem. I dwie gry. Tam będzie, tam będą sportowe, czyli tam będzie boks, basketball, golf, yy, tenis ziemny i, krę-, i chyba kręgle. A w, na wyspie to tam będą, yy, będzie mieczem walczyli, będzie też basketball. Nie wiem, już nie pamiętam. Dawno nie grałem.
No, ale najważniejsze, że sobie pogramy. Dobra. A. Okej. Pięciu na pięciu. Czekaj, czy jeszcze pamiętam? Która to moja drużyna była najlepsza? Najlepsiejsza. Ja, no, Krzysiek jestem. I jak to się kuźna grało? Nie pamiętam, ni chuja. No, muszę sobie przypomnieć. No już. No wiem. Wow, ale jasna ta gra, ja pierdyle. O, wiem, wiem, wiem jak to się robiło już. Defelu. A to głośno w dupę. Ohoho. Ja jestem pięćdziesiąt sześć. Jak? Ja jestem pięćdziesiąt sześć. Ja go tak sfauluję, tak tylko patrz. Mamo! Kurde, zabrali mi piłę. Nasza? Nasza. Haha. Yeah. Jeszcze jeden na. Teraz będzie nasz. Ło, nasz. Ron. Run. Dawaj, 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 dawaj. Jest. I mamy już pierwszy punkt. Może mnie nie będzie aż tak dobrze słychać, no ale dobra. Dobra, jedziemy. Wow, co to było? Czekajcie, to jest... No i dobra. Nie, nie, patrzcie to. <laughs> Ja go chwyciłem. O nie no, mocarne. Zajebista jest ta gra. Zajebista. Może zrobię nawet serię zrobię. Nie wiem, parę. Babach! Łapaj, no łapaj! Kuźne. Ja już no zapomniałem, jak to się, jak w to się grało. Wow, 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 wow. Nie, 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 nie. A! Kurde. Nie ten guzik. Zamiast C wcisnąłem Z. Kur. Na, na tym drugim mniejszym padzie wcisnąłem eee, i Z. Kurde. Kur... No znowu mi się pomylało. Run, shot, P S D, shot. Mm. Kurde, ten. Ten.
Co? Kurde fele. Co? Co jest? Ja! No, tak blisko. Dobra, biorę run. Halo! Jedziemy, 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 jedziemy. Jest! Mamy już dwa. Umczą, uczą, umczą. <laughs> Nie no, chyba, kurde się. No nie, o dobra. Mm, patrzcie teraz. Szybciej, o, e, e, cofnij, okej. I patrzaj, patrzcie to. Na dwudziestkę ósemkę i na pięćdziesiątkę szóstkę, czyli mnie. Patrzajcie to. Ja się na niego rzuciłem. Zatrzymałem się w powietrzu. Złapałem go za ramię. I go jeszcze potrąciłem łokciem o łokieć. Ja spadłem pierwszy na ziemię, on leci, babach. I się w ziemię wbiliśmy. No, słuchajcie. Ja już zakończę ten odcinek. Nie wiem, ile on trwa. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, żółto magiczny guziczek. Ja się z wami żegnam. Cześć.